Yy, I teraz yy, zapowiedz, panie bracie, zapowiedz piosenkę, którą wykonuje Jacuś.
W związku z zaistniałą sytuacją, specjalnie i w związku z zaistniałą sytuacją, że tydzień temu cieszyliśmy się niepodległością Polski, można by powiedzieć tak.
Specjalnie dla mnie Aniołka.
Wyrwaliśmy się z okowów szatana, czyli diabła. Natomiast czymże jest diabeł według pana Miodka, według Kochanowskiego, według innych lingwistów polskich i badaczy kultury, diabeł jest osobą złą. Ale gdybyż nie ten diabeł, to na przykład Jacek by nie miał okazji do zaśpiewania, ponieważ nikt by nie wymyślił piosenki o diable. Bo gdybyż go nie było.
Nawet on.
Narysuję dla ciebie anioł. A to nie to miało.
I w związku z zaistniałą sytuacją nasz tutaj maestro się stroi. Będzie śpiewał teraz piosenkę wysublimowaną, wysublimowaną piosenkę w swym kształcie, formie, treści i cenzurze. Będzie to piosenka traktująca o odwiecznym spotkaniu dobrego i złego. Dobrze mówię, panie profesorze? Panie profesorze? Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Bardzo.
Bardzo. I z racji takiej
Czy dzisiaj jest we mnie zło, czy dobro?
kończę. Właśnie, daj teraz na artystę, daj na artystę.
Czy dzisiaj... Czy dzisiaj jest we mnie dobro, czy zło? Co we mnie walczy? Co ze mną walczy? Po co walczy?
Jak walczy, gdzie walczy, kiedy walczy, z jakim skutkiem walczy, bo to jest podstawowe pytanie.
O. Dlaczego?
Jest przyczyna, jest skutek.
Bo... Bo jest przyczyna, bo jest przyczyna, bo idzie diabeł ścieżką krzywą, pełen myśli złych.
Skończmy pierdolenie.
Nie pożyczy mu na piwo, nie pożyczy nikt. Słońce praży go w ramiona, wiatr piekielny dmucha. Diabeł się z pragnienia słania w ten piekielny upał. Łambaradaj, łambaradaj, łambaj-da-da-daj-daj, łambaradaj, łambaradaj.
One paradise. Maszek. Maszek.
Idzie anioł wśród zieleni, dobrze mu się wiedzie.
Maszek.
Pełno drobnych ma w kieszeni przyjaciół wszędzie.
Wyłącz. Wyłącz.
Nagle przystanęli obaj na drodze pod śliwą. Zobaczyli, że im browar wyszedł naprzeciwko.
One paradise, one paradise.
Łambaradaj, łambaradaj, łamdaj, daj, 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 daj. Łambaradaj, łambaradaj. Nie ma szczęścia na tym świecie, ni sprawiedliwości.
I sprawiedliwość
Anioł pije piwo trzecie, diabeł mu zazdrości. Rzecze diabeł, postaw piwo, Bóg ci wynagrodzi.
ci wynagrodzi.
My artyści w taki upał żyć musimy w zgodzie.
One paradise, one paradise.
Łambaradaj, łambaradaj, Daj, da, da, daj, daj, daj. Wambaradaj, wambaradaj. Na to anioł zatrzepotał skrzydeł pióropuszem i powiedział: bracie, dam ci piwo w zamian za twą duszę. Musiał diabeł aniołowi wściekłą duszę sprzedać i stworzyli sobie piekło z odrobiną nieba. Wambaradaj, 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 daj, daj, wambaradaj, wambaradaj. No.
Dziękuję ci, Jacusiu, y, serdecznie, a jeszcze komentarz.
A!
Y...
Profesora, lingwisty. I, I proszę Państwa, teraz możecie sobie sami na te pytania odpowiedzieć. Co jest złem, co jest dobrem? Jeżeli zło się z dobrem brata pod jedną wspólną flagą browaru, to znaczy, że świat może być piękny. Dziękuję.
Nie musi być Ameryka. I nie musi być koniecznie.
No mów głośno, głośno.
Nie może, to niekoniecznie musi być Ameryka.
Bo to postscriptum.
To nie. Zajrzyjmy do korzeni. Skąd jesteśmy? Skąd poszliśmy? Może do Afryki, może za daleko poszliśmy.
Dokąd idziemy?
Ale, ale cywilizacja jednak poszła tu z naszej Europy, z naszej środkowej.
Jedno jest pewne. I jedno jest pewne też teraz, pa, panie artysto, y, nasunął mi pan jedną myśl, że szczególnie, jedną, jedną taką, ale taką dobitną.
Tak. O, tylko jedną? Ojejku, tak jedno tylko. Tak, ale aloryczną, aleroryczną, czy jak?
Nieważne jest skąd i się wzięliśmy, gdzie w tym momencie jesteśmy.
I iść, i iśmy.
Natomiast ważne jest jedno, że na pewno kiedyś się spotkamy na browarze.
<laughs> Tak jest.